Szczęść Boże, witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie. E, dzisiejsze słowo e, na tą kolejną niedzielę e, zachęca nas do tego, byśmy uwierzyli i byśmy sami zechcieli robić cuda. Jakie cuda? Niestety tak często żyjemy w... Jakie cuda? Niestety żyjemy w takim czasie, który jest bardzo taki, no trudny, bo te różne ograniczenia, brak czasu, może niekiedy jakieś zmęczenie, może brak nadziei. A dzisiaj słyszymy słowa w Ewangelii o miłości, o miłości Boga i drugiego człowieka. No niestety jest też takie niebezpieczeństwo, że te słowa, które słyszymy w Kościele, które słyszymy w Ewangelii, gdzieś mogą zostać na poziomie, no właśnie jakiegoś poznania. A przecież trzeba tym żyć. Nie dlatego, że po prostu trzeba żyć, a dlatego, że te słowa, że słowa Boga dają nam siłę. Właśnie papież Franciszek w encyklice Fratelli Tutti mówi, że dzisiaj często mianem cuda jest pojawienie się takiej rzeczywistości człowieka uprzejmego, który odkłada na boki lęki i pośpiech, by zwrócić na kogoś uwagę, by podarować uśmiech, by powiedzieć słowo, które by dodało otuchy, by umożliwić przestrzeń słuchania pośród wielkiej obojętności. Z jednej strony jak niewiele potrzeba, właśnie chwilę uwagi, wysłuchania, uśmiech, może uścisk ręki.
Papież Benedykt troszeczkę wcześniej w swojej encyklice Bóg jest miłością mówi, że jeśli ktoś mówi, że kocha Boga, a jednocześnie jest jakoś obojętny do swojego brata, swojej siostry, czy może nawet ma ją w nienawiści, że wtedy jest po prostu kłamstwem, kłamcą. Właśnie te dwa poziomy, miłość Boga i miłość drugiego człowieka. A ja jeszcze chciałbym zwrócić uwagę na dwa takie znaki, które są w czasie mszy świętej. Przed komunią słyszymy słowa o tym, byśmy przekazali sobie znak pokoju. W rosyjskim mszale jest jeszcze to piękniej wyrażone, bo w tłumaczeniu mówi się, że przekażcie sobie, podarujcie sobie znak pokoju i miłości. A później więc przychodzimy do Komunii Świętej. Nie mogę przyjąć do swojego serca Boga, jeśli coś mnie oddziela od mojego brata, od mojej siostry. Jeśli nie mogłem z kimś się e, jakoś pojednać, wyrzucić to, co właśnie e, przeszkadza. Może niekiedy fizycznie jest to niemożliwe z różnych racji. Może drugi człowiek e, też tego jeszcze nie potrzebuje, czy jakby nie dorósł, nie dojrzał może lepiej. Ale czy ja właśnie choćby w, staram się o to, by tą, no jakby to, co jest jakimś, ale czy ja staram się, by usunąć tą przegrodę? I drugi moment, już w końcu mszy świętej słyszymy słowa kapłana: idźcie w pokoju. Idźcie w pokoju to nie tylko oznacza, że idźcie, się wszystko zakończyło, jesteście wolni do następnej niedzieli, ale nie, idźcie i żyjcie tym, co tutaj przeżyliście. Czy właśnie ja tą rzeczywistość, to moje spotkanie z Bogiem, to umocnienie Jego słowem zanoszę tam, gdzie mieszkam, tam, gdzie pracuję, tam, gdzie przebywam.
Bądźmy ludźmi e, tymi, którzy robią te cuda, o których mówi święty papież, e, święty Ojciec Franciszek. Bądźmy tymi, którzy znajdują czas, życzliwość, uśmiech, zrozumienie. Niewiele potrzeba, by ten nasz świat był naprawdę lepszy. I tego nikt za nas nie zrobi. To jest w moich rękach, w Twoich rękach. Więc uczyńmy ten krok.